Z księgi proroka Izajasza. Dlatego sam Pan da wam znak. Oto Panna pocznie w swym łonie i urodzi syna, a ty masz go nazwać imieniem Emanuel. Drodzy słuchacze, odkrywamy ten tekst proroka Izajasza, który bardzo często jest cytowany przy okazji Bożego Narodzenia, bo rzeczywiście jest proroctwem o tym cudownym ze wszech miar narodzeniu pańskim, które na kilka setek lat przed wydarzeniem betlejemskim ogłasza prorok napełniony Duchem Świętym. Sam Pan da wam znak. To zwrócenie uwagi na akcję, na działanie Boga. Człowiek nawet by nie przypuszczał, że Pan Bóg jest do tego zdolny. Człowiek sam z siebie by nigdy tego nie wymyślił, że Pan Bóg posłuży się takim znakiem. Oto panna, dziewica, ta, która nie znała współżycia z mężem, pocznie i porodzi syna. I to jest jeden z największych znaków, który Bóg przygotowuje dla swojego ludu. To Bóg jest tym, który ratuje, ochrania i interesuje się. To Bóg pośród trudności tego świata działa cuda. I jednym z największych cudów jest właśnie ten cud narodzenia Pańskiego. Bóg staje się jednym z nas, narodzony z dziewicy, z czystej panny. I ten tekst proroka Izajasza, by wskazać znowu na łączność Nowego i Starego Testamentu, cytuje na początku swojej Ewangelii święty Mateusz i ubogaca go pięknym komentarzem, wyjaśnieniem. Posłuchajmy. Z Ewangelii, z dobrej nowiny według świętego Mateusza. A to wszystko się stało, aby się spełniło słowo wypowiedziane przez proroka.
Oto dziewica pocznie i urodzi syna i nazwą go imieniem Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Emanuel to znaczy Bóg z nami. I gdy zbliżamy się, by czcić święta Bożego Narodzenia w dobie epidemii, w dobie pandemii, gdy tyle ze wszystkich stron słyszymy o dystansie, dystansie społecznym, który mamy zachowywać, aby się chronić, to Bóg na to wszystko odpowiada imieniem swojego Syna. Emanuel to znaczy Bóg z nami. To ten, który jest blisko. I Emanuel, Bóg z nami, jest nawiązaniem do objawienia imienia Pana Boga w Starym Testamencie. Jahwe, Bóg objawia swoje imię Jahwe, to znaczy jestem. W tym znaczeniu jestem blisko Ciebie, jestem blisko Twoich problemów, tego, co dzieje się w Twoim sercu. Nie jestem Bogiem dalekim, ale jestem Bogiem bliskim. I pełnia tej bliskości jest w Jezusie Chrystusie, w Emanuelu, w tym, który prawdziwie jest Bogiem z nami do tego stopnia, że stał się jednym z nas, że był do nas podobnym we wszystkim oprócz grzechu. I w tajemnicy Narodzenia Pańskiego Bóg maksymalnie skraca dystans, który był między człowiekiem a Bogiem, który był w ten sposób zarysowany, że człowiek oddalił się od Boga przez swój grzech, przez swoją niewierność. I oto przychodzi w cudowny sposób, a z drugiej strony w zupełnie normalny i niepozorny na świat Zbawiciel, który jest Bogiem z nami. To Bóg skraca dystans, chce być blisko. Mówi o tym skróceniu dystansu i pokazuje nam to przede wszystkim swoim życiem, swoimi czynami, gestami, pewnym całym stylem swojego pontyfikatu papież Franciszek. Tutaj taka mała dygresja bożonarodzeniowa, jego imię Franciszek, a to przecież święty Franciszek zaczyna i jako pierwszy zorganizował i zbudował szopkę, czyli żłóbek, w którym wstawił postacie świętej rodziny, zwierzęta i od świętego Franciszka, od tego żłóbka, stajenki, szopki zbudowanej przez niego w niewielkim, w małym włoskim Greccio jest ta piękna tradycja, która trwa do dzisiaj budowania szopki betlejemskiej, głęboko zakorzeniona w Piśmie Świętym. Dlaczego? Dlatego, że przez tajemnicę Narodzenia Pańskiego Bóg stał się widzialnym. Mogą go zobaczyć nasze oczy. I w czasach, gdy tak wielki akcent położony jest na obraz, na wizualność, tajemnica Boga, który z niewidzialnego staje się widzialnym, z dalekiego staje się bliskim, jest przyczyną naszej wielkiej radości i skróceniem tego dystansu. To, co było daleko, staje się teraz dotykalne, bliskie i namacalne, a z drugiej strony nosi w sobie przecież wielką tajemnicę i święta Bożego Narodzenia, wcielenie się Boga, zaistnienie Jego w ludzkim ciele, rozpoczyna tę wielką drogę czułości i rodzinności. Bóg staje się małym dzieckiem, Bóg przychodzi na świat w rodzinie. I to jest dla nas wielkie zadanie, zadanie dla całego Kościoła, by w Kościół był mniej zimnym urzędem, mniej jakąś nieprzyjazną instytucją, ale by coraz bardziej stawał się rodziną, w której ludzie mogą rzeczywiście doświadczyć i zasmakować czułości Boga. I gdy mowa o rodzinie, w której Bóg przychodzi na świat, to w sposób naturalny przechodzimy od proroctwa Izajaszowego do postaci świętego Józefa, znowu zadanej nam przez Kościół w osobie papieża Franciszka, który niedawno, kilkanaście dni temu proklamuje i ogłasza rok świętego Józefa. Przecież Józefa nie może zabraknąć w betlejemskiej szopce. To jedna z głównych postaci. Postać wielka, którą mamy rozważać i czas Bożego Narodzenia, gdy wpatrujemy się w szopkę betlejemską, jest do tego wspaniałą okazją. Kim był Józef? Często patrzymy na niego trochę sielankowo i trochę idyllicznie w tej betlejemskiej szopce, ale Józef to przede wszystkim człowiek walki wewnętrznej. On musiał stoczyć z sobą samym wielką walkę. Bóg daje mu znaki, a Józef te znaki odczytuje i odpowiada wiarą. Józef jest człowiekiem odpowiedzi wiary na zaproszenie, na powołanie Boga. To mąż wiary i zawierzenia. I przecież tej wiary i tego zawierzenia w tych czasach Pandemii bardzo, ale to bardzo nam potrzeba. To mąż posłuszny, a z drugiej strony czuły i opiekuńczy, który ofiaruje Zbawicielowi to najlepsze, co ma, cały swój potencjał, swoją gotowość, a przede wszystkim ofiaruje gotowość zmiany swoich planów. Święty Józef to patron czasów pandemii, ale przede wszystkim patron czasów pandemii niewiary, która nas otacza. On, który wiarą żarliwą, ogarniającą całą jego osobę, niewybiórczą, ale wiarą totalną, pełną, tak jak umiał, właśnie Bogu na jego zaproszenie wiarą odpowiada. To człowiek cierpliwy dzisiaj, gdy wszyscy się spieszą, gdy wszyscy chcą mieć wszystko od razu, wszyscy nam wyliczają, poganiają, to człowiek cierpliwy, on Pana Boga nie pogania, staje z gotowością, by wypełniać Jego plany. I każdy w świętym Józefie coś może znaleźć i znajdzie. Znajdą w nim i mają w nim znaleźć wielkie pokłady inspiracji na początku pasterze Kościoła, kapłani, diakoni, biskupi, zakonnicy, zakonnice. Dzisiaj, gdy tak wiele mówi się i nie są to wcale poglądy odosobnione, o kryzysie ojcostwa, zarówno tego duchowego, jak i fizycznego, święty Józef i jego przykład ma nam tutaj wiele do powiedzenia. Ten, o którym myślano, że był ojcem biologicznym Jezusa, ale takim nie był, w swojej duchowości tej wielkiej tajemnicy wcielenia i narodzenia Pańskiego się ofiarował. I wreszcie jest opiekunem Kościoła Świętego, bo taki tytuł opiekuna Kościół mu przyznał i jest to dla nas zaproszenie, by do jego opieki, do jego wstawiennictwa się uciekać. Dlatego dzisiaj najpierw duchowo chcemy podjąć pielgrzymkę do tych czterech wielkich miejsc czci i kultu świętego Józefa w naszej ojczyźnie, zaczynając od jego narodowego sanktuarium w Kaliszu nad Prosną w południowej Wielkopolsce, gdzie w obrazie świętej rodziny ukoronowanym jest on czczony. Ten obraz i postać świętego Józefa otrzymał od papieża pierścień, który jest znakiem wyróżnienia, czci i hołdu wobec postaci świętego Józefa. Dalej trzeba wymienić kościół karmelitów bosych w Wadowicach na Górce.
gdzie wzrastał mały Karol Wojtyła, także pod okiem czujnym świętego Józefa, i tam święty Józef w tym wadowickim klasztorze w swoim sanktuarium jest czczony i też Jan Paweł II jako papież ofiarował dla tego obrazu pierścień. Oczywiście nie możemy zapomnieć o ukoronowanym obrazie świętego Józefa u poznańskich karmelitów bosych, gdzie on też jest czczony, gdzie w bazylice papieskiej jest jego sanktuarium, przyozdobiony koronami jako wdzięczność za udzielone łaski, ale też zaproszenie, by tam przychodzić, by intencje świętemu Józefowi składać. I w samym Krakowie, na Starym Mieście, przy ulicy Poselskiej, w kościele Mniszek Sióstr Bernardynek też jest obraz łaskami słynący świętego Józefa. Zachęcam, by wejść na strony internetowe tych miejsc. Można za pomocą elektronicznej poczty wysłać tam prośby, podziękowania. Gdy minie, na co mamy nadzieję, czas pandemii, to będziemy mogli do tych sanktuariów, już możemy, bo przecież one często są w naszej bliskości, tam pielgrzymować i świętemu Józefowi oddawać cześć, za jego przyczyną się modlić i jemu polecać nasze sprawy, bo on jest możnym patronem. I zarówno prorok Izajasz, jak i święty Józef świadczą o bliskości Boga. To Izajasz nazywa przychodzącego Syna Bożego Emanuelem, Bogiem z nami, Bogiem bliskim. Józef, pełniąc zaszczytną funkcję Ojca, jest blisko Syna Bożego od samego początku, poczęcia, gdy przyjmuje nie tylko fizycznie brzemienną Maryję, gdy buduje dom, gdy troszczy się o utrzymanie Syna Bożego, ale święty Józef przyjął go przede wszystkim duchowo do swojego serca. I to wszystko, co czyni na zewnątrz, jest potwierdzeniem jego głębokiej wewnętrznej wiary, którą chce się z nami podzielić, której mamy się od niego uczyć. Prorok Izajasz i święty Józef świadczą, że Bóg jest bliski naszemu życiu, naszym cierpieniom, wątpliwościom, pytaniom, rozterkom, ale też radościom, temu wszystkiemu, co codzienność nam przynosi.
Mamy odkryć Boga działającego, który jest blisko człowieka i tak jak w życiu świętego Józefa i w naszym chce dokonywać wielkich cudów. Na progu wielkich, pięknych świąt Bożego Narodzenia, które z jednej strony obchodzimy każdego roku, a przecież nigdy nam się nie znudzą. Zawsze na nie czekamy, zawsze do nich się przygotowujemy, zawsze chcemy je przeżywać z radością w bliskości z Panem Bogiem i z tymi ludźmi, którzy są nam bliscy, bo przecież to święta wielkiej bliskości, relacji. Bóg z Boga dalekiego staje się Bogiem bliskim, by nawiązać bliską relację właśnie z człowiekiem. To zmierzamy w kierunku uczty, tej uczty opisanej u proroka Izajasza, którą Pan Bóg przygotowuje dla swojego ludu, ale także, gdy mowa o uczcie, to zwracamy uwagę na postać i na działanie świętego Józefa, który przecież jest nazwany tym tytułem żywiciela Syna Bożego. To on pracował na chleb, to on zasiadał z Maryją i z Józefem, szczególnie w Nazaret, przy stole. I od tego stołu nazaretańskiego, od tej uczty zapowiedzianej przez proroka Izajasza, przechodzimy do tej uczty najważniejszej, którą przecież symbolizuje wigilijny opłatek, który jest symbolem Eucharystii. Zmierzamy do tej uczty największej, najważniejszej, gdzie pokarmem staje się ciało Syna Bożego. To samo ciało, które On przyjął z Maryi Dziewicy. I to samo ciało, które nosił na swoich rękach, piastował, obdarzał pocałunkami, czułością, swoją troską i opieką święty Józef. To na tej uczcie eucharystycznej najbardziej doświadczamy, że On jest Emanuelem, że rzeczywiście jest Bogiem z nami. Nie jest Bogiem dalekim, ale bliskim, bo chce mieszkać w naszych sercach. I Józef i Izajasz mają jeszcze ten wspólny mianownik, że ich posługa dotyczy czasów wygnania.
Izajasz, wygnania narodu wybranego do Babilonii, to niewola babilońska. A Józef przecież chroni dzieciątko i udaje się z nim na wygnanie do Egiptu. Mamy to duchowe wygnanie, którym jest czas niewątpliwie pandemii przeżyć razem z Izajaszem, razem ze świętym Józefem, bo Bóg tak jak ich przeprowadził, także nas chce przeprowadzić przez to doświadczenie i otrzymać w ten sposób Kościół bardziej oczyszczony, bardziej pogłębiony, bardziej zakorzeniony w tym, co jest najważniejsze. Zatem Maryja Panna z 7 rozdziału proroka Izajasza i Maryja z Józefem z pierwszych rozdziałów Ewangelii według świętego Łukasza nam towarzyszą. O Maryi i o Józefie śpiewamy w kolędzie. Te kolendy są nieodłącznymi ze świętami Bożego Narodzenia. Dlaczego? Bo jak mówi święty Augustyn, gdy radość w duszy się przelewa, to miejscem ujścia tej radości jest przede wszystkim śpiew, jest pieśń. To, czego nie można wyrazić słowami, można jeszcze bardziej i jeszcze lepiej wyrazić pieśnią. Dlatego śpiewamy kolendy, które wylewają się z radości serca, że przyszedł Zbawiciel, jest Bogiem bliskim i Jego żłobem, Jego stajenką, Jego maksymalną bliskością jest właśnie ubogie serce człowieka. Bóg nie boi się w tajemnicy Narodzenia Pańskiego ubóstwa. To Jego miejsce narodzenia nie jest wspaniale wydezynfekowane, uwolnione od bakterii, od wirusów, jak dzisiaj byśmy chcieli, ale jest pełne właśnie często tego naszego ludzkiego brudu, bo Bóg rodzi się między grzesznikami, aby grzeszników na nowo porwać do nieba. Dlatego to wszystko, co jeszcze nas ogranicza, co jest naszą słabością, co jest naszym grzechem, mamy Jemu ofiarować, bo sami sobie z tym nie poradzimy, a On przychodzi, aby nas ocalić i zbawić. I w tej stajence betlejemskiej zauważamy znowu obok Maryi, najbliżej Dzieciątka, właśnie osobę, postać świętego Józefa. I to nie jest Józef stary, jak było w tej poprzedniej wersji kolendy. To Józef Święty ono pielęgnuje.
I Józef nie jest człowiekiem starym, to człowiek nowy, nie tyle młody, ile nowy, bo zostawia swój plan, swoją receptę na życie, aby wejść w plan Pana Boga. I czasy pandemii, w których przeżywamy to Boże Narodzenie, to czas, kiedy często nasze plany są pokrzyżowane, gdy musimy nasze plany zmieniać. Często to bardzo nam nie pasuje, ale tak jak święty Józef, który też miał może swój plan taki czy inny na życie, dostosował swoją wolę do woli Pana Boga, tak i my jesteśmy zaproszeni, by pójść tą drogą. Może poszliśmy za daleko, żeśmy się zagalopowali, bo Pana Boga chcieliśmy dopasować do naszych ludzkich planów, co ostatecznie jest błędem, co ostatecznie jest ślepą uliczką i prowadzi donikąd. I Bóg przez to chociaż trudne wydarzenie epidemii, pandemii chce nas zaprosić, byśmy na nowo weszli w Jego plany, w Jego wolę. Józef to człowiek nowy. Wchodzimy w nowe czasy. W nowe czasy z Maryją i z Józefem. Z Maryją i z Józefem w nowe czasy. I ufamy, że Duch Jezusa nas poprowadzi. Świętemu Józefowi, człowiekowi nowości Boga. Maryja jest nową Ewą. Jezus Chrystus, u świętego Pawła to znajdziemy znowu ta łączność Starego i Nowego Testamentu, jest nowym Adamem. I możemy zaryzykować, że Józef jest nowym Izajaszem, bo Izajasz ogłasza bliskość Emanuela, a święty Józef jest strażnikiem tej Bożej bliskości, jej sługą i jej świadkiem. Niech zatem ta bliskość Pana Boga, która zawiera w sobie wielką tajemnicę, święty Józef miał szacunek dla tajemnicy Syna Bożego. Chociaż widział wzrost tego dzieciątka, jego czynności fizjologiczne, to wszystko, co dotyczy wzrastania, problemów, może cierpienia, może chorób, które Jezus Chrystus przecież bierze na siebie, to wiedział i wierzył głęboko w swoim sercu, że to jest prawdziwy Syn Boży i tej tajemnicy Syna Bożego do końca swoich dni tutaj na ziemi służył. Przeżyjmy te święta razem z Maryją, razem z Izajaszem, razem ze świętym Józefem w wielkiej bliskości.
Niech oni nas zaprowadzą do stajenki betlejemskiej, gdzie odkryjemy Pana Boga, który przychodzi, by wejść w nasze życie, ale czeka, byśmy Mu otworzyli, byśmy przygotowani przez Adwent cieszyli się z Jego zamieszkania i z Jego narodzenia w naszych sercach. Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły.